Cześć, z tej strony Olek z Olcars, Samochody na zamówienie. Chciałem Wam przedstawić kolejną nowość w mojej ofercie. Jest to Volkswagen Passat w wersji R-Line. E, silnik dwa litry diesel o mocy dwustu koni z napędem na cztery koła oraz webastem. Samochód został wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a jego przebieg to sto czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. Auto bardzo ładnie się prezentuje, biały lakier w połączeniu z ciemnym wnętrzem i fotelami Ergo Comfort z alkantarą nadają mu naprawdę wyjątkowego charakteru. Auto można oglądnąć w, w Żywcu, województwo śląskie. Do samochodu jest pełna historia serwisowa, dodatkowo są felgi siedemnastocalowe w zestawie. Na samochód wystawiam pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, więc jest to super opcja dla firm. Na miejscu oferuję leasing na bardzo dobrych warunkach. Co do wyposażenia, mamy tutaj, e, automatyczną skrzynię biegów D S G, elektryczna klapa bagażnika, elektryczny hak, trzystrefowa klimatyzacja, Webasto, podgrzewane fotele, podgrzewane lusterka, e, podgrzewana kierownica, Lane Assist, Front Assist, aktywny tempomat, czytanie znaków drogowych, kamera cofania, nawigacja, oświetlenie ambiwalentne, łopatki do zmiany biegów przy kierownicy. Także jest to naprawdę bogata wersja wyposażenia. E, Dla osób zainteresowanych zakupem mogę wysłać pełną specyfikację na adres e-mail. E, Jeżeli szukacie innego samochodu, to zapraszam do kontaktu. Oferuję samochody na indywidualne zamówienie. Obecnie mam też możliwość kupowania samochodów dwu-, czteroletnich bezpośrednio z grupy Volkswagen. Są to auta dość świeże, e, młode. Na każdym, na każde auto wystawiam pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent lub, y, możemy też takie auto kupić ze Szwecji, e, z rynku wtórnego, z możliwością oględzin samochodu na miejscu. E, możecie sobie zobaczyć moją ostatnią realizację Volkswagen Arteon. E, gdzieś tam w ostatnich postach sobie znajdziecie. E, więc jeżeli szukacie w miarę świeżego samochodu, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam i życzę miłego dzionka.